Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł Kaszpirosky. Na samym początku chciałem wam powiedzieć, że przepraszam za jakość audio w tym wideo. Już to w poprzednim filmie jeden z widzów zauważył. A mianowicie mówił, że no właśnie to audio jest słabe, ale no nagrywam na Windowsie 8, no dawniej na Windowsie 10 nagrywałem i to było jakimś cudem lepsze. A korzystam z tego samego programu. Więc poprzedni film nagrywałem, to był chyba 7 czerwiec. Teraz to jest 9. Ja na początku rano, ja się obudziłem, to pierwsze co zacząłem, to zacząłem sprawdzać wszędzie. Nawet sprawdziłem stronę, którą twórcy stworzyli. I okazuje się, że jakby nie było. A później gdzieś przeczytałem, przepraszam za odgłosy w tle, gdzieś przeczytałem, że to tylko o to twórcom chodziło. Że to odliczanie było tylko dlatego, żeby Kangurek KAO runda druga był dłużej darmowy. Bo tak, jest teraz promocja na Steamie. Teraz Kangurek KAO jest darmowy na Steamie. Więc jeżeli nie graliście w Kangurka KAO 2, to macie czas tak gdzieś do niedzieli, do 14 czerwca. Ale jednak ranem no to tak słabo to było. Ale już po południu zaczęła się burza, a mianowicie na Instagramie pojawił się taki post. <clears throat> Twórcy zapowiedzieli nowego kangurka KAO. Dodatkowo mówiłem o tym, że jest ta nowa, że jest ta strona z kangurkiem KAO. Dam wam gdzieś link do tej strony w opisie, tam gdzieś, czy tam w karcie. I jeżeli tam można to się podać swój adres e-mail i zasubskrybować. Ja to już zrobiłem, a jak tak na to patrzę, to wcześniej to było czarne tło i na tym i na środku było loading please wait, jeżeli wiecie, o co chodzi. W poprzednim filmie to było wytłumaczone. I dodatkowo, jak ja to na to spojrzałem, no to pierwsze co mi się... Tak, jeszcze raz na to spojrzałem, no to jest kryształ. Ale jak patrzę na ten, na czcionkę, to mi się kojarzy kurde z Fortnite'em, a Fortnite'a nie nagrywałem. A kolejna rzecz, to na Steamie to też się pojawiło, ale zobaczcie. Tym razem już nie ma loading please wait na tym. Jest teraz, że teraz za darmo, nie.
No oczywiście, KAO is back. No i naprawdę, to co teraz się dzieje, to że teraz ta gra jak to powiedzieć, ta gra narodzi się po prostu na nowo. Gra sama była tworzona w latach 2000-2006. I kurde, że pomyśleć, że to Polacy stworzyli taką świetną platformówkę, no a w Stanach Zjednoczonych, co słyszałem, to słabo się tam gra sprzedawała, ale w Polsce to matko, popularność była wysoka. I pomyśleć, że ta gra sprzed 14 lat znów zaczyna być modna, znów zaczyna być fajna. Ja sam nawet na to czekam. Naprawdę. Ja po prostu nie mogę się doczekać, żeby zagrać nowego kangurka KAO, którego właśnie tworzą twórcy. I dobra. I po prostu tak mnie rozciąga radość. Rozciąga radość, co ja mówię. Radość tak mnie po prostu rozpiera, że po prostu tak się cieszę. Jedynie powiem wam jedną rzecz. Wiecie, drugi... Kurde, jak to powiedzieć? Ja się tak bardzo cieszę i żebyście widzieli, nigdy tak bardzo się nie cieszyłem. No, jedynie kiedy tak się cieszyłem, bardzo, bardzo, to to, że jak zapowiedzieli drugą część Lego Przygody, to wtedy to ja wiedziałem, nie wiedziałem, że to będzie hit. Tak samo sądzę, że kangurek KAO nowy, który powstanie, też będzie hitem. Też sobie tutaj proszę zobaczcie, miniaturkę już zrobiłem. O, fajnie, nie? Będzie. Dobra, to byłoby na dzisiaj koniec. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, piszcie komentarze, udostępniajcie. Oczywiście. Do następnego. Zapraszam Was do innych moich materiałów. No i co by tu powiedzieć jeszcze? Mówcie swoim znajomym, że legenda polskiego kangura, kangurka KAO, znów się narodzi. Na razie. I cześć.